Rozpoczniemy nasze dzisiejsze nabożeństwo Słowem Bożym, a to jest Ewangelia. A on mu odpowiedział: będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego i z całej duszy swojej i z całej myśli swojej. To jest największe i pierwsze przykazanie. A drugie, podobne temu, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Tymi słowami chcielibyśmy rozpocząć wspólne nabożeństwo i teraz będziemy śpiewać na chwałę naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, dziękować Mu też za